Pytanie dzisiaj walentynki, a spędzasz je, no dalej już nie można od żony.
Smutno, bardzo smutno, ale
O kurde, bo to dziś walentynki.
No tak, natomiast serce zawsze zostaje w domu. <laughs> Tak, dlatego, no,
Jakbyśmy dobrze spędzali walentynki, to by to mogło o nas źle świadczyć, także bardzo źle spędzamy walentynki. Bez swoich żon, bez swoich kobiet. Bardzo źle.
przesyłam walentynkę dla mojej Ewuni. Pa.
I cierpisz, rozumiem, z tego powodu, że jesteś tak daleko.
Strasznie, strasznie cierpię, bo kobiety u mnie w domu, jest ich dosyć sporo, w sumie 6, 7, 8, kurde, z 8 kobiet w domu jest, także że ciężko, ciężko bez nich, ciężko bez nich.
Piotrek, przede wszystkim dzisiaj walentynki, rozumiem, że już przyszykowałeś coś specjalnego.
Dla kogo? Dla Maćka? <laughs>
nie mamy na to wpływu, także myślę, że po prostu przeniesiemy sobie to święto na inną datę troszkę później.
Nie miałem na myśli żonę, ale pewnie po ostatniej akcji to Maciek bardziej przychodzi do głowy.
Bez tych trzech najbliższych też ciężko, także pozdrawiam was, moje kochane kobiety.
Nie, no, to znaczy, no, to na pewno, także <laughs> coś tam się przyszykowało.
Kochanie, wszystkiego najlepszego. <laughs>